Witam wszystkich po jeszcze dłuższej przerwie niż wcześniej. Moi drodzy, no odzywam się tutaj, bo jak wiadomo mamy ciekawą rzecz na rynku krypto. Pojawiły się spadki. Nawiązuję do moich filmów wcześniejszych, miało tylko rosnąć, a spadło, znowu nas oszukali. Nie mam planu, będzie tylko rosnąć. Mówiłem tam o rzeczach, w których ludzie, większość ludzi, czy to na rynku, czy to gdzieś w, w świecie YouTube'owym, rozmawia o tym, ile to my X-ów zrobimy, a nikt się nie zastanawia nad tym, co jeżeli spadnie rynek o trzydzieści, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt procent, co jeżeli będziemy dawcami kapitału, czy mamy plan na to wszystko, czy wiemy, jak to rozegrać, gdy poleci na dół. No i zastanawiam się, ile osób się przypaliło, szczególnie tych nowych, i gdzieś tam na szczytach brało różne coiny, już nie wspomnę, nie wspomnę o bitcoinie. Oczywiście tutaj w tych momentach to były największe wpływy do E T F-ów i ten E T F miał się nigdy nie zatrzymać, zawsze miały być wpływy, nie miało być wypływów. Jak się później okazało, to część y, tych ludzi, no bo przecież to jest y, klient uliczny, który inwestuje w te E T F-y. Wielu ludzi tego nie rozumie, że E T F-y to nie jest profesjonalne inwestowanie, tylko to jest po prostu wehikuł taki dla ludzi, którzy, y, którym się nie chce założyć ledgera, nie chce się interesować, może gdzieś tam troszkę starsi są, mają jakieś pieniądze i oni poprzez ten E T F ładują się w bitcoina, który, który im jest pokazywany pewnie przez jakichś tam doradców jako branża perspektywiczna, którą jest oczywiście. Natomiast pamiętajmy, że wypływy z E T F-ów, tam był chyba pierwszego maja nawet, już nie będę teraz wnikał, mówię z pamięci. Chodziło o to, że po prostu największe wypływy z E T F-ów były <clears throat> w momencie, kiedy były największe spadki, czyli typowy uliczny klient, uliczne zachowanie, więc nie zdziw-, nie zdziwcie się, jeżeli w najbliższych dniach te wypływy znowu będą ogromne i one popchają jeszcze być może te spadki jeszcze niżej. Natomiast chciałbym tak troszeczkę otrzeźwieć niektórych, bo wydaje mi się, ja tam nie śledzę za bardzo tych mediów społecznościowych, bo to jest zupełnie niepotrzebne, wystarczy wykres, cisza i święty spokój. Popatrzmy się tutaj na ten wykres, czy jest to jakiś ogromny krach na Bitcoinie. No, zastanowiłbym się jeszcze raz, jeżeli ktoś myśli, że to jest ogromny krach. Druga rzecz, nie będę dzisiaj tu analiz jakichś większych robił, rozrysowywał, bo jak ktoś ogląda mój kanał, to wie mniej więcej, jakimi narzędziami się posługuje i też troszeczkę, wydaje mi się, też kanał jest dla ludzi, którzy nie chcą odpowiedzi, tylko szukają, jakie pytania sobie zadawać i gdzie szukać i co jest ważne, a nie tylko to, po ile jutro będzie bitcoin albo i po ile nie będzie, nikt tego nie wie. I tak jak mówiłem bardzo często, jeżeli ktoś wam takie bzdury opowiada, to znaczy, że no albo jest niekompetentny, albo chce was zrobić w bambuko, bo ma w tym jakiś większy interes. Więc bitcoin to jest jedna rzecz, altcoiny oczywiście to jest całkiem inna para kaloszy, dużo bardzo pospadały te altcoiny i teraz Takie banalne powiedzenie, które prawdopodobnie Warren Buffett powiedział albo powtórzył po kimś jeszcze mądrzejszym od siebie, że bądź chciwy, kiedy inni się boją i bój się, kiedy inni są chciwi, tak? I kupuj generalnie, kiedy leje się krew. I teraz pytanie, czy jesteś w momencie, kiedy leje się krew? No na altcoinach wielu tak. Tak, co nie znaczy, że już się ta krew całkowicie wylała. Oczywiście nie jest to porada inwestycyjna, zrobicie jak chcecie, natomiast Natomiast no, jeżeli, jeszcze raz wracam do tego, jeżeli ktoś dwa miesiące temu na przykład uważał, że już taniej nie będzie i że musi kupić, żeby nie stracić życia, mówię, wracam jeszcze do tych filmów, przesłuchajcie sobie te filmy, o których mówiłem, i przegra życie, jeżeli nie kupi nic, to teraz się, teraz uważacie, bo gdzieś tam pewnie coś czytacie, że no to już ten, tak, to krypto to jest jednak scam i to upadło, bo wszędzie widać złe wiadomości i te złe wiadomości, zakładam, będą się pojawiać teraz, będą się pojawiać grzyby po deszczu, żeby z was wycisnąć te ostatnie pieniądze, które jeszcze tam gdzieś macie w tych altcoinach, które kupiliście wcześniej. Natomiast zastanawiałbym się po prostu nad tym, co chcecie teraz zrobić. Ja mówiłem tu wcześniej w tych filmach, czy macie plan, czy jeżeli nie mieliście tego planu, to jesteście na stracie na przykład na jakichś altcoinach siedemdziesiąt procent i co zrobicie z nimi? Sprzedacie je dzisiaj? Uratujecie te trzydzieści procent pieniędzy, które wam zostały? Czy może poczekacie na kolejną falę, która moim zdaniem będzie? Czy będzie jutro? Czy będzie za miesiąc? Czy będzie za pół roku? Czy będzie za rok? Nie wiem. Ale czy rynek krypto upadnie? Nie, bo jest ogromnym kasynem z wieloma idiotami siedzącymi przy stoliku, od których można wziąć pieniądze i słuchajcie, nikt tego kasyna nie zamknie, bo to jest prosty pieniądz dla wielu y, osób, wielu instytucji też, które po prostu mogą z tego, z tego kasyna wyciskać pieniądze. Więc zastanawiam, siąść sobie na spokojnie, pomyśleć przede wszystkim na tym, okej, jeżeli dwa miesiące temu, trzy miesiące, ile to było dwa miesiące temu, tak? Marzec, no więcej, to już przecież trzy miesiące temu, cztery miesiące temu. Jeżeli ja miałem takie myśli i da, dawałem się jakby porwać w to FOMO na zasadzie, wszyscy mi wmawiali dookoła, że, że niżej nie będzie i już nigdy się nie załapię na to, to może warto po prostu uderzyć się w pierś i powiedzieć sobie, okej, dałem się zrobić balona, zostało mi połowa z tego, co miałem, albo jedna trzecia i okej, i... I co, jakie wnioski wyciągam? Czy nauczyłem się czegoś na przyszłość? Następna rzecz y, to jest taka, czy właśnie zrozumiałem, dlaczego jest takie powiedzenie też, y, że na rynku trzeba inwestować pieniądze, które jest się gotowym stracić, szczególnie na rynku krypto. Bo jeżeli na przykład y, dzisiaj potrzebne są wam te pieniądze, które wsadziliście kiedyś i, i musicie, żeby mieć płynność, musicie je sprzedać na przykład dzisiaj i nie macie wyjścia, no to właśnie to jest to, dlaczego nie rozumiecie tego powiedzenia i dlaczego zemściło się to na was. Także zastanowiłbym się po prostu na przyszłość. To jest taka nauka, to są najlepsze momenty. W bólu często uczymy się najlepiej. To może w tym bólu, jeżeli jesteśmy w stanie ten ból wytrzymać i stanąć troszeczkę obok siebie, i popatrzeć na to jak na, na siebie samego, jak na trzecią osobę, to może warto pomyśleć, ok, co ten gościu, na którego patrzę z boku, co on zrobił ze swoimi pieniędzmi przez ostatni czas, co on zamierza zrobić, czy w ogóle rynek jest dla niego, czy rynek krypto jest dla niego, bo rynek krypto to jest takie, wiecie, twór bardzo nowy i no, zmienny, więc tak naprawdę różni się w dużej mierze od rynku takiego zwykłego, giełdowego, akcyjnego. Więc y, może warto zadać sobie takie pytania, nie panikować, nie, nie patrzeć na te, na, na te cyferki przeskakujące minus pięć procent, minus sześć procent na dziennym jakimś, na dziennej zmianie kryptowalut. Teraz na przykład Bitcoin pokazuje mi tu minus cztery osiemdziesiąt osiem czy E T H minus sześć zero cztery. Przystanąć, pomyśleć nad tym i wyciągnąć jakieś wnioski z tego, myślę, na przyszłość. Ok, komu się to podoba, łapeczki w górę, komu się nie podoba, nie robi nic. No i co, myślę, że za jakiś czas się znowu usłyszymy. Pozdrawiam wszystkich. Pamiętajcie, nie bądźcie finansowymi kretynami. Hej.